Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik grudniowy więc tytuł filmiku dzisiaj do, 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 rośliny w moim domu sezon 17 sezon 17 to jest sezon specjalny są tam wyjątkowe rośliny te do, do, które do tej pory były poza serią bo były w innych ważnych filmikach i są włączone właśnie do tej serii 17 by mogły coś się wam pokazać te roślinki i zaistnieć w roślinach w moim domu. Więc, żeby przedłużać, życzę miłego oglądania tego filmiku i każdego następnego z roślin w moim domu. Więc klikam Was do materiału filmowego. Oto calisia. Mam nadzieję, że materiał filmowy Wam się spodobał. I zapraszam do oglądania Was reszty roślin ze 17 sezonu. Rośliny w moim domu są specjalne, wyjątkowe, więc oglądajcie. A teraz Was zapraszam do subskrybowania i do naciśnięcia dzwoneczka. Do lajkowania dzisiaj w filmiku, do pisania komentarzy, do zdecydowania tego filmiku. z mi tylko jedno. Do zobaczenia, cześć. Papa. Pa.